E, dobra, e, chwila, gdzie są moje rzeczy? Nie mam pojęcia, gdzie są moje rzeczy. Czemu tu jest krew? O Jezu! O Matko Boska, morderca! E? O Jezu! A! O Boże. Oby się tu nic nie stało. O nie. Hej, jak to jest możliwe? Ja pana błagam, niech pan mnie nie zabija. Co byś dla mnie zrobił? Zabiłbym kogoś. Hmm, nie. <laughs> Chwila. Zapomniałem, muszę się teraz złowieszczo zaśmiać. <laughs> Nadal mam kaszel. Ech, wyszedłem na dach wieżowca, czy tam bloku nawet, bo to ma zbyt mało pięter, żeby być wieżowcem, ale dobra. Żeby sobie popodziwiać te przepiękne widoki. Ech. Ech, ależ te widoki są piękne. Po prostu aż nie mogę. Co się stało? Ała! Jezus, człowieku, to bolało! Dobra, mogę iść do domu. A, chwila, złowieszczy śmiech. Au. No dobra, pomalowałem sobie trochę mieszkanie. Nic mi nie zrobisz. Te okna są szczelne. A. Hehehe, jaki idiota. Dał się nabrać. Nie, ja mam już naprawdę dość tej nienormalnej dzielnicy. Ja się stąd wyprowadzam, mam nowe auto. Co jest?
Ja nie chcę umierać, ja się boję, że ja znowu umrę. Tyle razy już umarłem z rąk tego mordercy. Nienawidziłem nigdy morderców. Cześć, chcesz umrzeć? Myślisz, że mnie znowu zabijesz? <laughs> Yy, o, problem. To nie ma amunicji. Do widzenia. Boże święty. Z jakimi ludźmi ja muszę żyć? Dziękuję wam bardzo za oglądanie tego odcinka. Zostawiajcie lajki. Na razie i cześć.